Pochodzą z Kielc, łączy ich pasja do aktorstwa i chęć zrobienia czegoś więcej. Odwiedzają szkoły i domy kultury w całej Polsce, zabierając najmłodszych widzów w magiczny świat teatru. Teatr „Quadro”, bo o nim właśnie mowa, to grupa, która tworzy i realizuje spektakle teatralne, szkolenia oraz prelekcje dla dzieci i młodzieży na terenie całego kraju. W swoim repertuarze ma między innymi interpretacje dobrze znanych wszystkim lektur dla dzieci i młodzieży, jak Mały Książę czy W osiemdziesiąt dni dookoła świata. Przede wszystkim jednak promuje ekologię.
Uczymy najmłodsze dzieci, jak dbać o środowisko. Wiemy, że to jest ważne, że trzeba segregować śmieci, że trzeba inwestować w energię odnawialną. My w naszych spektaklach właśnie poruszamy takie tematy, między innymi pokazujemy im też, jak ważne jest, jak się zachować w lesie, jak się zachować w razie sytuacji zagrożenia życia. Ale skupiamy się na tej ekologii, bardzo nam na tym zależy.
Spektakle Teatru „Quadro” to połączenie pasji z profesjonalizmem. W scenografii wykorzystywane są farby fluorescencyjne i światła U V. Poza grą aktorską ważną rolę odgrywają też ręcznie robione lalki. Odnaleźć możemy również elementy teatru cieni. Członkowie „Quadro” sami tworzą muzykę do przedstawień oraz piosenki, które potem śpiewają na scenie wspólnie z dziećmi. Planów mają wiele. Te najważniejsze związane są właśnie z Kielcami.
Chcielibyśmy regularnie grać w Kielcach bądź na terenie województwa świętokrzyskiego. Stąd jesteśmy i tutaj chcielibyśmy się zakorzenić. Poza tym gramy jeszcze w trzech województwach: małopolskim, śląskim, podkarpackim. A w planach mamy kolejne województwa mazowieckie, lubelskie, łódzkie, więc rozwijamy się.
W październiku Teatr „Quadro” będzie można zobaczyć w Filharmonii Świętokrzyskiej. Wystąpi też w innych miastach naszego regionu, między innymi Suchedniowie, Małogoszczu czy Busku Zdroju.